Cześć, tu Widziane z Azji w Radio Żory, przy mikrofonie Paweł. Jakiś czas temu opowiadałem tutaj na temat Matki Teresy z Kalkuty oraz tego, jak Matka Teresa jest postrzegana przez samych mieszkańców Kalkuty i ogólnie przez Hindusów. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak to jest możliwe, że w tych samych czasach, w których chrześcijaństwo masowo traci swoich wyznawców w krajach Zachodu i jest tam postrzegane jako coś starego, jako coś, co się wyczerpało, to w innych miejscach globu, na przykład w Afryce oraz w Azji, gdzie mieszkam, jest ono postrzegane jako religia sukcesu, jako religia przyszłości, jako coś, co jest dla tych ludzi bardzo atrakcyjne. I skąd to się bierze, dlaczego tak jest, jaki jest tego background? Otóż o ile w Kambodży, w której osobiście zamieszkuję, mamy zaledwie pół procenta chrześcijan spośród siedemnastu milionów mieszkańców, to na przykład na Filipinach tych chrześcijan jest już osiemdziesiąt cztery miliony i Filipiny są generalnie krajem katolickim. W Chinach chrześcijan zamieszkuje sześćdziesiąt osiem milionów, a w Indiach ta liczba wynosi dwadzieścia cztery miliony spośród całej populacji. Trzeba tutaj zaznaczyć, że Chiny oraz Indie są to olbrzymie kraje, no i te dwadzieścia trzy miliony to nie robią jakiejś różnicy. Aby było ciekawie, to skoncentrujemy się dzisiaj na takim nietypowym miejscu na mapie, a mianowicie na czterdziestotysięcznym mieście Jaigon. Jaigon znajduje się na granicy Indii z Bhutanem, ale tak dosłownie na granicy, że granica przebiega przez sam środek tego miasta. Oczywiście, jak to w Indiach, w samym Jaigonie jest bardzo wiele świątyń hinduistycznych, oczywiście są świątynie buddyjskie, ale także w tym niewielkim stosunkowo mieście mamy kilkanaście rozmaitych zgromadzeń chrześcijańskich. Jak się można domyślać, naturalnie znajdziemy tam kościół katolicki, spotkamy katolickie siostry zakonne, prowadzą nawet szkołę. Jednak większość z tych zgromadzeń stanowią zgromadzenia protestanckie. No i moje osobiste zdanie jest takie, że jeżeli słyszymy o tym, że chrześcijaństwo rośnie w siłę na terenie Azji, to nie tylko chodzi o Kościół rzymskokatolicki, który oczywiście rośnie w siłę, ale zdecydowanie szybciej rozwijają się i większą popularność aktualnie zdobywają rozmaite kościoły protestanckie z nurtu charyzmatycznego. Temat ten wyjątkowo mnie zainteresował właśnie w Jaigonie, ponieważ snując się uliczkami miasta, trafiłem do małej hinduistycznej świątynki, w której na ścianie obok Shivy był także przedstawiony Jezus Chrystus wiszący na krzyżu. No i tak się szczęśliwie stało, że nie minęła godzina, a trafiłem do tuktuka, którego kierowca był chrześcijaninem, który był bardzo, bardzo zadowolony z tego, że trafił na turystę z zagranicy, ponieważ myślał, że jestem chrześcijaninem i że będzie mógł ze mną porozmawiać na temat Biblii i na temat gorliwie praktykowanej przez siebie wiary chrześcijańskiej. W praktyce jednak na temat Biblii nie rozmawialiśmy, a to głównie ja zadawałem pytania. Poprosiłem mojego nowego znajomego, aby poobwoził mnie po różnych kościołach chrześcijańskich, trochę się krzywił oraz żeby zabrał mnie do jego własnej wspólnoty i wtedy już był w skowronkach i bardzo ochoczo to uczynił. Zapytany o to, jak wyglądało jego nawrócenie, mój kierowca tuktuka odparł, że siedem lat wcześniej stanął przed całą swoją rodziną i oznajmił jej, że nie urodził się jako hinduista, nie urodził się jako buddysta i nie urodził się jako chrześcijanin.
że urodził się jako grzesznik. No i chce teraz to naprawić. Na drugi dzień spakował swoje rzeczy i wyprowadził się do pokoju przy kościele. Wkrótce zmienił także swoje nazwisko. Jak już wspominałem w poprzednich audycjach, nazwisko w Indiach oznacza, z jakiej kasty wywodzi się twoja rodzina i czy wywodzi się w ogóle z jakiejś kasty. I może być ono zarówno przepustką do kariery, jak i kulą u nogi, która na całe życie przywiązuje cię do niskiego miejsca na drabinie społecznej. Wraz z przyjęciem chrztu zmienił także swoje imię na Christopher i stał się członkiem chrześcijańskiej wspólnoty Mamre. W tej wspólnocie poznał też całe swoje nowe środowisko, nowych przyjaciół oraz żonę, z którą dzisiaj posiada dwójkę dzieci. Christopher Biblii uczył się szybko, wkrótce zaczął sam nauczać, zostając jednym z niosących słowo pańskie starszych. W międzyczasie wyprowadził się też z kościoła, zwalniając swój pokój dla innych nowo nawróconych. Jak mi opowiadał, małżeństw u nich zawarto już kilkanaście i wszyscy utrzymują ze sobą kontakty towarzyskie, spotykają się, pomagają sobie. Jak mi mówił, w samym Jaigonie mieszka bardzo wielu chrześcijan. Członkowie tej wspólnoty, o której teraz mówimy, wspólnoty Mamre, nie spożywają alkoholu, nie palą haszyszu, nie urządzają nawet wesel. Zaślubiny wyglądają w ten sposób, że ceremonia odbywa się w kościele, składają sobie życzenia, a następnie idą do domu radośnie pomnażać liczbę wyznawców. Trochę podobnie jak i w samych początkach chrześcijaństwa, tak i we współczesnej Azji większość nowych wyznawców stanowią ludzie wywodzący się z biedoty. Tak więc każdy nowo nawrócony członek wspólnoty Mamre może liczyć na pomoc w starcie w nowe życie. Nieopodal nowego, całkiem sporego kościoła znajduje się coś w rodzaju plebanii. W środku jest kilka pokoi mieszkalnych. Gdy tam byłem, to połowa z nich była zajęta. Konwertyci mogą w nich mieszkać aż do czasu, gdy sami staną na nogach. Pomogą im w tym oczywiście współwyznawcy, aby oni następnie mogli udzielać takiej samej pomocy kolejnym nowo nawróconym chrześcijanom. Według legendy święty Krzysztof był olbrzymem, który przenosił pielgrzymów przez rzekę. Tak więc Christopherowi, który wziął od świętego Krzysztofa swoje imię, wspólnota pomogła kupić zasilanego L P G tuk-tuka. Odtąd zarabia on, wożąc ludzi po okolicy oraz niczym święty Krzysztof mężnie przekracza swoim pojazdem górskie rzeki, no i jednocześnie głosi pasażerom dobrą nowinę. No i tak też się poznaliśmy. Jako że wiara konwertyty jest zawsze świeża i żarliwa, no to musiałem kilkukrotnie tłumaczyć delikatnie Krzysztofowi, że jako osoba ochrzczona i urodzona w chrześcijańskiej ojczyźnie nie chciałbym burzyć jego wyidealizowanego wyobrażenia tej przepełnionej miłością wspólnoty chrześcijan, dlatego lepiej, żeby mnie nie nawracał. Zapytany o inne religie, Chris odpowiadał, tak jak większość chrześcijan, że no są one w porządku, ale nie chciał za bardzo wchodzić w ten temat. Gdy zapytałem go, a dlaczego przestałeś być hinduistą, to odpowiedział mi w ten sposób, że bo Jezus wyzwolił mnie od grzechu. No i nie drążąc, czym jest grzech, zapytałem go wprost, jaki związek miało jego nawrócenie z chęcią wyrwania się z niskiej kasty, czy braku kasty. Chris wydawał się trochę zmieszany, może lekko zawstydzony, pomruczał coś pod nosem, no i nie dał mi jasnej odpowiedzi.
Chrześcijanie tutaj starają się raczej wyróżniać z tłumu i nawet, nawet swoim wyglądem. Tak jak można rozpoznać muzułmanina, powiedzmy, po tradycyjnym wyglądzie, czy muzułmańską kobietę, to tak samo można rozpoznać chrześcijan. Jak zatem można rozpoznać chrześcijan? Chrześcijanie są schludnie ogoleni, noszą się inaczej, tak powiedzmy, noszą się z zachodnia, jakiś t-shirt z angielskim napisem lub elegancka koszula, spodnie, często na kancik, jakiś pasek, perfumy. Christopher niby wyglądał tak jak pozostali kierowcy na przystanku tuk-tuków, ale jednak dało się u niego zauważyć ten inny lifestyle. W swoim towarzystwie spędziliśmy razem około pół dnia i po drodze mój kierowca kilkukrotnie się zatrzymywał, aby uścisnąć rękę napotkanych współwyznawców. Tak sobie myślę, że po dłuższym pobycie w Jaigonie byłbym w stanie ich rozpoznawać na ulicy. Jak już wspomniałem, wspólnot chrześcijańskich w tej okolicy jest zdecydowanie więcej, kilkanaście, może około dwudziestu, i niby wszyscy oni wierzą w tego samego Boga, są braćmi i darzą się wzajemnym szacunkiem, jakkolwiek był on zupełnie niezainteresowany pokazywaniem mi ani parafii katolickiej, ani na przykład rozmową na temat innych kościołów. Coś niezbyt zrozumiale tłumaczył, że to są chrześcijanie, ale że to nie są do końca właściwi chrześcijanie i tak mi się wydaje, że on tak naprawdę do końca sam nie rozumiał, dlaczego ci są lepsi chrześcijanie, a ci są gorsi, dlaczego ci są nie do końca poprawni, ci są poprawni, ponieważ w hinduizmie, z którego on się wywodził, wszystko jest okej, nawet wspomniany we wstępie Jezus Chrystus wiszący na krzyżu obok postaci Shivy. Jakkolwiek dowiedziałem się od niego, że jedynym poprawnym kościołem chrześcijańskim jest oczywiście wspólnota Mamre i on do niej należy i on tam mnie oczywiście z chęcią zabierze. Gdy dojechaliśmy na miejsce, przekroczyliśmy bramę, to moim oczom ukazał się całkiem spory, schludny, ładny, ale skromny kościół protestancki, taki zbór protestancki, troszkę może w stylu takim anglosaskim. No i miałem szczęście, bo na miejscu spotkałem jego budowniczego. To był starszy, sympatyczny pan, który podobnie jak Chris, no i zresztą wszyscy tam obecni, kiedyś poznał Jezusa i rozpoczął z nim nowe życie. Bardzo ciężko jest spotkać kogoś, kto urodził się w rodzinie chrześcijańskiej, może poza małymi dziećmi, co świadczy o tym, że to chrześcijaństwo w Azji, w Indiach zaczęło rozwijać się tak na dobrą sprawę w ostatnich latach. Zapytałem się tego starszego pana o wsparcie z zagranicy. Zapytałem się, czy macie jakieś wsparcie z zagranicy. On mi odpowiedział, że nie mają, ale że inne kościoły oczywiście, że mają, no i że z niego korzystają, dzięki czemu odnoszą jeszcze większe sukcesy, zwłaszcza katolicy. Miarą sukcesu według niego oczywiście jest tutaj liczba nowo nawróconych. Wspólnota Mamre jest finansowana lokalnie z datków wiernych, którzy tym sposobem odwdzięczają się za pomoc, którą niegdyś sami otrzymali. Dzięki zaangażowaniu wiernych ten obiekt zboru piękniał i rozrastał się w oczach. Niedawno dobudowano nawet połowę kościoła, ponieważ w swojej pierwotnej wersji okazał się on za mały i nie był już w stanie pomieścić wszystkich zainteresowanych.
Powstawały też kolejne śliczne pokoje, nowoczesne, z łazienkami, które absolutnie nie są standardem w Indiach i w tych pokojach wkrótce swoje nowe życie mieli rozpocząć świeżo nawróceni chrześcijanie. Z perspektywy ateizującej się Europy ten dynamiczny rozwój chrześcijaństwa na peryferiach globalizacji stanowi jakiś niezrozumiały fenomen. Ja jednak na tej budowie zauważyłem, że noszeniem wiader i mieszaniem cementu zajmowały się kobiety i że były to kobiety bezkastowe. Zapytałem się Christophera, czy są to chrześcijanki, bo myślałem, że może są to jakieś nowo nawrócone wolontariuszki. On mi na to odparł, że nie, ale że gdyby poznały Jezusa, to nie musiałyby już tak ciężko pracować. Wprawny obserwator więc bez większego problemu zauważy, że rozwój chrześcijaństwa w Azji ma także drugie dno. Nie tylko dno religijne, to jest nie tylko kwestia tego, że ludzie czytają Biblię i ta Biblia do nich w jakiś sposób przemawia, ale także bardzo ważne jest to tło ekonomiczne. Zresztą o tym samym wspominałem już w poprzednich podcastach poświęconych Sikhom, którzy jako pierwsi wyzwolili się praktycznie masowo z podziału kastowego poprzez religię, buddystom. Buddyzm jest także sposobem na wyrwanie się z podziału kastowego. Dotyczy to sama sprawa muzułmanów. To jest odpowiedź, dlaczego ludzie nawracają się na islam. Przy czym z islamem jest ten jeden problem, że jak ludzie już na islam się nawrócą, to później nie mogą za bardzo tej religii zmienić. I to mamy bardzo podobne zagadnienie w kwestii chrześcijaństwa. Ludzie nawracają się na chrześcijaństwo i to chrześcijaństwo jawi im się jako religia sukcesu, ponieważ dzięki temu mogą także odmienić swoje życie na lepsze. Sprawa na pewno nie jest też jednoznaczna, ponieważ ilu ludzi tyle charakterów, ilu ludzi tyle problemów, ilu ludzi tyle sytuacji, ilu ludzi tyle decyzji życiowych podejmowanych z różnych powodów. Zresztą nie tylko najbiedniejsi nawracają się na chrześcijaństwo, jakkolwiek jest to na pewno bardzo, bardzo, bardzo znacząca liczba. Chciałbym tutaj wspomnieć, jak to wygląda w pozostałych krajach, które znam Azji. W większości krajów, w których byłem, spotkałem chrześcijan. W większości krajów, w których byłem, ci chrześcijanie odróżniali się swoim wyglądem. Czasami nawet odnosisz się wrażenie, że oni ostentacyjnie chcą pokazać, jak bardzo są zachodni, jak bardzo odróżniają się od reszty społeczności kraju, w którym mieszkają. W Kambodży znam kilku chrześcijan, nie znam żadnego katolika, muszę przyznać, ponieważ tutaj katolików jest bardzo niewielu, stanowią zdecydowaną mniejszość, ale znam kilku protestantów i wszyscy ci protestanci utrzymują kontakty z ludźmi z zachodu, utrzymują kontakty ze swoimi kościołami na zachodzie, mówią w języku angielskim, mają tą manierę, o której wspomniałem przy okazji ubioru Christophera, to znaczy ubierają się z zachodnia, zawsze są ogoleni, zawsze są schludni, także jest to, jest to jakiś taki kod kulturowy, który także wiąże się z nawróceniem na chrześcijaństwo w krajach azjatyckich. Chrześcijaństwo jest też atrakcyjne z innych powodów. Chrześcijaństwo daje możliwość edukacji, chrześcijaństwo daje możliwość zwiedzania świata, więc tych powodów jest cały szereg. Chciałem tutaj zaznaczyć, że Osobiście jestem bardzo daleki od jakiejkolwiek oceny poszczególnych ścieżek wybieranych przez ludzi. Uważam, że każda z tych ścieżek jest zawsze prawidłowa, ponieważ jest indywidualną ścieżką tego człowieka, który ją kroczy. Ponieważ jest ona determinowana przez to, czego ten człowiek doświadczył, gdzie się urodził, co myśli, jakie miał możliwości, jak został ukształtowany i wielu, wielu innych czynników, które są osobiste dla każdego człowieka. Jeżeli te tematy, które tutaj poruszam, Was interesują, a pominęliście którykolwiek z moich podcastów, no to bardzo zachęcam do wysłuchania tych audycji, które udało mi się wgrać na YouTube. Ja je pobieram wszystkie i wgrywam na serwer i znajdują się one na moim blogu. Adres bloga jest taki: thold kropka p l, thold, czyli Tadeusz, Henryk, Olga, Lucyna, Damian kropka p l. Powtarzam, Tadeusz, Henryk, Olga, Lucyna, Damian kropka p l, thold kropka p l. I jak tam wejdziecie i klikniecie taki dział podcast, to będą te wszystkie audycje, które dotychczas emitowaliśmy na naszej antenie. Tymczasem na dzisiaj to koniec. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie z Kambodży. Paweł Bolek, cześć.